Przed nami wybory. Możliwe, że najważniejsze od wielu lat. Nie aż tak ważne, tak ważne. Na tyle ważne, że trzeba wymyślić fajną reklamę. Nie umiemy wymyślić, to trzeba ukraść. Jedyna szansa, by coś zmienić, to nasza wspólna ciężka praca. I nieprzespane noce. Wiele, wiele, wiele nieprzespanych nocy. Co możesz zrobić, żeby pomóc? Po pierwsze, poszukaj znajomych, którzy nienawidzą gejów, Żydów, Murzynów, albo przynajmniej nie zgadzają się na zalew islamskich emigrantów. Ty, ja, oni, on też. Musimy mieć wpływ na wynik wyborów. Poszukaj filmów o arabskich terrorystach. Wyślij te filmiki do znajomych. Skomentuj. Wrzuć im na walla lub za tweet, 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 tweet. Krok drugi. Zagadaj ze znajomym, który wie, że się waha. Daj mu konkretne argumenty. Wejdź na jakiś lewacki portal, pohejtuj trochę, nie krępuj się, nikt nie dojdzie, że to ty. Wypij sobie coś, tak, dla rozluźnienia. Będziesz lepiej formułował myśli. Tylko tak, żeby nie wszyscy znajomi zablokowali cię na fejsie. Przejdź z rzeczywistości wirtualnej do realnej. Zadzwoń do znajomego. Może nawet takiego, z którym dawno nie rozmawiałeś. Zmienił numer. Zadzwoń do innego. Wszystko rozstrzygnie się 25 października. Czasu jest mało, jesteśmy coraz starsi. Ale dzięki waszej pomocy damy radę.